48. W tym tygodniu to wyjątkowo szczęśliwa liczba. Tyle mieszkań rozdano w poniedziałek na Madalińskiego. Dzisiaj prezydent Adamowicz wręczył klucze kolejnym 48 rodzinom, ale tym razem przy ulicy o barwnej nazwie.
No ładnie, że to ulica Kolorowa się nazywa. Ja z ulicy Białej się przenoszę, więc w kolory to też coś wróży dobrego.
Najemcom oddano dwa budynki, trzeci będzie do zamieszkania w listopadzie.
Lokatorami na ulicy Kolorowej są mieszkańcy z listy oczekujących na mieszkanie komunalne. Towarzystwo Budownictwa Społecznego buduje mieszkanie, a następnie miasto poprzez Gdański Zakład Nieruchomości Komunalnych wynajmuje czy podnajmuje te mieszkanie dla potrzebujących.
Choć budynki przy Kolorowej to tak zwane TBS-y, mieszkańcy nie partycypują w kosztach ich powstania, nie płacą też wyższego czynszu, z którego tradycyjnie spłacany jest kredyt zaciągnięty na budowę.
Budynki, które są wybudowane, są przeznaczone dla zasobu komunalnego. To znaczy, że osoby tutaj zamieszkujące nie są osobami, od których wymaga się średniego poziomu dochodowości.
Wymaga się udokumentowanych dochodów, ale niskich. To inwestycja zrealizowana dzięki rządowemu programowi wsparcia budownictwa socjalnego i komunalnego oraz kredytowi zaciągniętemu przez TBS Motława.
Bo państwo sfinansowuje 40% kosztów tak zwanych kwalifikowanych, to jest jakaś część tych inwestycji i to jest darowizna na rzecz miasta. Pozostałe 40% miasto Gdańsk przekazało spółce i brakujące środki spółka zaciągnęła kredyt komercyjny, ale w ramach tego czynszu, który będziemy pobierali, uda nam się ten kredyt spłacić.
Budowa trwała 11 miesięcy, a jej całkowity koszt wyniósł prawie 8 milionów złotych.
Miasto Gdańsk jest liderem pozyskiwania środków w ramach Funduszu Dopłat i tego programu. W całej historii, a przypomnę, ona sięga 2005 roku, uzyskało już łączne wsparcie w wysokości 30 milionów złotych, co pozwoliło na realizację ponad 450 lokali mieszkalnych.
Dwu- i trzypokojowe mieszkania są gotowe do wprowadzenia. Ich powierzchnie wynoszą od 36 do 55 metrów. Dla wielu lokatorów nowe mieszkanie ma być synonimem nowego, lepszego życia.
Mieszkam na Dolnym Mieście. Są to takie rejony nieciekawe. No, po prostu nie powiodło mi się też w życiu. Musiałam się rozejść. No i też między innymi jest ta przeprowadzka tutaj, żeby dalej wszystko zakończyć, swoje życie, więc będę mieszkała sama.
Sama nie będzie pani Bożena. W pachnącym nowością mieszkaniu zamieszka z córką. Najbardziej cieszy ją przestronna kuchnia.
Przynajmniej dwa razy taka, jak poprzednio miałam, czyli moja wymarzona kuchnia, że będzie mógł po jednej stronie stać stół, gdzie będę mogła spożywać z córką posiłki. No a po drugiej stronie to tu zabudowę zrobię i jeszcze będę miała przestrzeń.
Do dyspozycji najemców pozostanie także nowiutkie boisko, siłownia pod chmurką oraz plac zabaw.